Cześć kochani, to ja wasz Wolter. Witam was w siódmym już odcinku podcastu Przeklęta Technologia. Witam was ja oraz...
Red, witam wszystkich.
Słuchajcie, to jest siódmy szczęśliwy odcinek, a będziemy rozmawiali o pechu, a dokładnie o pechowych zakupach technologicznych. Ale zanim, to przypomnę wam, że musicie nas zasubskrybować na YouTubie, zaobserwować na Apple Podcasts i na Spotify'u. Bardzo was o to prosimy, dawajcie nam łapki w górę. A dzięki temu, że jesteście aktywni, mieliśmy do niedawna pechową liczbę trzynastu subskrybentów na YouTubie, teraz, teraz jest ich już czternastu i mamy apetyt na więcej. Pamiętasz, Red, jak ci ostatnio opowiadałem, że idę do Media Expert kupić przejściówki, odebrać?
Tak, wspominałeś.
No i właśnie odebrałem. Już wam mówię, o co chodzi. Otóż mamy taki samochód Peugeot dwa tysiące osiem, który ma jeszcze port U S B A i jak chcemy podłączyć iPhone'a, żeby była mapa na ekranie, no to trzeba mieć kabel właśnie Lightning i ten U S B A, czyli taki prostokątny, który kiedyś był w każdym komputerze. Ale mamy bardzo dużo kabli zakończonych na U S B C, czyli ten port do ładowania, który jest teraz w każdym telefonie. No i wpadłem na taki pomysł, bo pierdyknął nam kolejny kabel, żeby kupić po przejściówce. Eee, <laughs> tylko że <laughs> kupiłem, na szczęście jedna kosztowała niecałe pięć złotych, ale okazuje się, że nie działa. <laughs> I wtedy to mnie natchnęło do tego, żeby zaproponować dzisiejszy temat odcinka. Tym bardziej, że teraz jest dobry sezon na elektronikę, bo spadły ceny smartfonów. Podejrzewam, że wiele z Was zastanawia się nad zakupem, a mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek pokaże Wam, że warto się zastanowić, bo nie wszystko złoto, co się świeci. To dawaj, Red, opowiadaj, jaki był Twój jeden z najgorszych zakupów technologicznych.
To znaczy na wstępie to ja pragnę zaznaczyć, że ja praktycznie nie popełniam błędów, jeżeli chodzi o zakupy technologiczne, ponieważ jak każdy szanujący się nerd, przed zakupem czegokolwiek się doktoryzuję z danego tematu i nawet wybierając kartę pamięci spędziłem kilka godzin dowiadując, jakie są prędkości, technologie, wytrzymałości, a nawet jak już wybrałem tę kartę, to się dowiedziałem, że społeczność Reddita twierdzi, że one szybko padają, więc musiałem ponownie zweryfikować zakup. To znaczy, jeżeli chodzi o takie, a teraz na poważnie, jeżeli chodzi o takie naprawdę błędy technologiczne, które się ciągnęły za mną, zakupowe, to pierwszym i takim w sumie podzielonym na dwa to są głośniki Creative, Creative, jakkolwiek się...
Ja pamiętam tę pamiętną firmę.
I to były moje pierwsze takie dobre głośniki, a ja je chyba kupiłem nawet za kasę z urodzin. I pamiętam, że tam się po prostu psuło wszystko w nich. Padł pilot, co jest ponoć bardzo popularnym problemem. To jest taki dodatkowy na kabel pilot do sterowania głośni-, głośnością i basem. Dopóki działały, były świetne, ale tam po prostu w pewnym momencie <laughs> dzieje się coś takiego, nie wiem, czy oni to robią specjalnie, tam zawsze padają te piloty, tego się nie da dokupić i masz głośniki za tam kilkaset, później te droższe modele nawet za kilka tysięcy, które po prostu są na śmietnik, dlatego że pada ci jakieś plastikowe pokrętełko. Um, ja to próbowałem ratować, potem się okazało, że one się zaczęły chybotać. Do dzisiaj leżą u rodziców w, dom, w moim domu rodzinnym i śmiecą w szafie, bo nie wiadomo, co z tym zrobić. A, a żeby było zabawniej, na studiach znowu kupiłem głośniki tej firmy i były naprawdę świetne. To był model bodajże T trzy, jak ktoś ma ochotę, może sobie zerknąć w internecie. W ogóle naprawdę świetnie grały, tylko hmm, w pewnym momencie zaczęły trzeszczeć. E, pojawił się taki biały szum. E, no i oczywiście co? Padł pilot.
A poczekaj, mam pytanie, to było po dwóch latach, czyli kiedy kończy się tam rękojmia i gwarancja?
Um, nie, właśnie wydaje mi się, że problemy zaczęły się mniej więcej tak po dwóch, trzech latach w, w obu przypadkach. Nie śledziłem tego dokładnie i tym razem, za drugim razem upadłem, upadłem, <laughs> uparłem się, że uratuję te głośniki. Rozebrałem ten pilot, bo w, oczywiście t-, ten problem jest znany w świecie, czy to tam elektrody, czy Reddita i tam ludzie pokazywali, jak ratować te głośniki. Tam wymiana potencjometru nie jest tak super skomplikowana. No tylko, że w ogóle przy drugim razie ja wysłałem nawet y, głośnik do serwisu oficjalnego no i <laughs> powiedzieli mi, że mi tego nie naprawią. A żeby było zabawniej, bo właśnie sobie przypomniałem, że one się, ich psucie się tych droższych, które kupiłem na studiach, było wieloetapowe, bo one zaczęły płonąć.
Co? W sensie ogniem żywym?
No serio. To znaczy nie żywym, ale było coś takiego, że One zaczęły się wyłączać, bo tam była taka płynna regulacja pilota. Kiedy go włączałeś, one po prostu w pewnym momencie automatycznie się uruchamiały bez żadnego kliknięcia, po prostu taki płynny, płynny ruch, tam słychać było wzmacniacz lampowy, wszystko super fajnie. No i w pewnym momencie zaczęło mi się to wyłączać, ale dalej korzystałem z tych głośników, w ogóle ich nie wyłączałem. No i mm, w pewnym momencie one totalnie padły. No i ja tak mówię, kurczę, co się dzieje? I tak zacząłem sprawdzać, czy nie kopnąłem kabla, czy coś tam i czuję swąd. Taki konkretny swąd. Zaczynam sprawdzać pod biurkiem, co się dzieje, a tam ten główna jednostka, taki sub, subwoofer się bodajże nazywa, głośnik niskotonowy, zaczyna się z niego wydobywać taki gęsty, biały dym, ściana białego dymu. Oczywiście wszystko odłączam od prądu. Kiedy się sytuacja uspokoiła, wyniosłem na balkon <laughs> głośnik, zacząłem go rozkręcać, okazało się, że coś tam się przepaliło. Przez kilkanaście miesięcy szukałem na Allegro części zamiennych. Udało mi się znaleźć dawcę. W sensie zakładałem, że to będzie dawca, bo ktoś sprzedawał ten konkretny głośnik i słuchaj, facet mnie oszukał, bo napisał, że głośnik będzie sprawny. Jak przyszedł, oczywiście okazało się, że nie jest sprawny, wypiął się na mnie. Ja, już przede mną była wizja walki na Allegro, ale rozebrałem ten głośnik i okazało się, że słuchaj, on też był naprawiany, tylko jakoś chałupniczo. Ktoś rzeźnię ktoś tam urządził, po prostu jakoś, nie wiem, pozalewał cyną, a mniejsza. Tylko miałem tyle, w tamtym momencie miałem tyle szczęścia, że ta płyta główna jest modułowa w tym akurat modelu i składała się z trzech części i akurat tam spalona była inna część niż u mnie, więc udało mi się rozłożyć i przełożyć tę działającą część do siebie. No a później już padł pilot. Tutaj na moją odpowiedzialność niedawno, bo stwierdziłem, że je uratuję, kupiłem z Chin potencjometr, a wymieniłem go i niestety nadal głośniki nie działają poprawnie. One się włączyły, działały chwilę, ale strasznie coś szumiało, trzeszczało, a teraz się nie włączają, tylko trzeszczą, szumią i mruga światełko, więc no niestety Creative to nie jest, to nie jest marka, która mogę wam polecić.
No ale nazywają się Creative, no to zmuszają cię do kreatywnych działań, żeby naprawić to. Chyba wszystko się
Dokładnie, Dokładnie tak. Ewentualnie, wiecie, w dzisiejszych czasach niepewności mogą robić za zasłonę dymną, kiedy zaczną się palić.
No, ja podziwiam twoje samozaparcie, że jesteś w stanie coś tak naprawiać. Ja na szczęście mam dwie lewe ręce. E, ogólnie w odróżnieniu od ciebie, ja słynę z nietrafionych zakupów technologicznych. Nade mną ciążyła w zasadzie, bo już chyba aż tak nie, taka elektroniczna klątwa. Tym bardziej, że ja naprawdę nie jestem jakimś zakupowym freakiem. Ja bardziej lubię sobie pooglądać i <laughs> zobaczyć, czego nie kupuję, <laughs> niż, niż kupić. Natomiast e, mój pierwszy taki przykład, który przychodzi mi do głowy, to był jeden z moich telefonów komórkowych, nazywał się Philips trzysta pięćdziesiąt pięć i miał taką ksywkę plaster miodu. Bo było to urządzenie bardzo ładne, w sensie ono jeszcze miało klawiaturkę, już miało kolorowy wyświetlacz, miało aparat chyba trzy dziesiąte megapiksela, także pełen szpan. To był jakiś rok dwa tysiące czwarty, jak go kupowałem i czysto dla szpanu. Pamiętam, że on kosztował czterysta siedemdziesiąt sześć złotych i kupowałem go jeszcze w ofercie Orange Pop. Nie wiem, dlaczego ja miałem wbite do głowy, że trzeba kupić telefon z kartą, mimo że można było iść kupić sobie do elektromarketu. Skąd miałem kasę? Bo ja jestem jedynym człowiekiem w Polsce, który dostał swoje pieniądze komunijne.
O wow.
I tak, i nie przepuściłem ich na głupoty i ja bardzo długo je miałem. One były na lokacie, ja sobie opłacałem z tego angielski, ale właśnie na przykład kupiłem sobie telewizor z tych pieniędzy i tego Philipsa. I to były moje ostatnie pieniądze i jak go tylko otworzyłem, to miałem takie: Boże, co ja zrobiłem? Moje ostatnie pieniądze na taki szmelc. W sensie od samego początku on był totalnym gównem. Najgorsze, pamiętasz, największe przekleństwo, które kiedykolwiek wymyślono w telefonach, czyli joysticki zamiast przycisków?
Oj tak, pamiętam to barachło. Ale wiesz, że kiedy to weszło, to był szał. W sensie, ja pamiętam, że kurczę, nie pamiętam, czy mój Sony Ericsson, bo to był jakiś tam K siedemset pięćdziesiąt i zaraz sobie kliknę i zobaczę.
Oczywiście.
On chyba...
Tak, Sony Ericssony miały długo, T sześćdziesiąt osiem i ten pierwszy taki z kolorowym ekranem Sony Ericssona miał też joystick, ale on działał bardzo dobrze, nie? I później zaczęli to y, chrzanić. Ja pamiętam, że mi ten joystick cały czas wypadał, w sensie on nie był przymocowany jakby na stałe. Ja nie wiem, kto to projektował, natomiast potrafiłem <laughs> zgubić ten joystick i przez ileś godzin nie, nie móc korzystać z telefonu, dopóki go nie znalazłem. W dodatku, wiesz, to był telefon plastikowy, więc z niego też odchodził lakier.
O ja...
Po prostu miał wyglądać ładnie, wyglądał fatalnie, ale najgorsze, najgorsze, co, co naprawdę było debilizmem i nie mogłem tego przeżyć, ja go kupiłem, bo chciałem robić jakieś zdjęcia, nie? A jaka jest funkcja zdjęcia? Robisz i zachowujesz. Tylko tu był pewien problem. On oczywiście miał jakąś śmieszną pamięć, nie wiem, w stylu tam pięćset megabajtów albo coś takiego. Pewnie połowę zajmował system i tych zdjęć się tam mieściło, no nie wiem, ze sto, nie? Niech będzie coś takiego, już nie pamiętam dokładnie, ale ich się w żaden sposób nie dało nigdzie przesłać. Nie było tam Bluetooth, nie było tam portu I R D A, czyli słynnego portu podczerwieni. E, <laughs> nie dało się połączyć tego telefonu kablem z komputerem. Ja nawet pisałem na support Philipsa, czy da się kupić jakiś kabel, bo nie da się przesłać zdjęć z tego telefonu. I oni mówili, no nie da się, no i co nam pan zrobi?
Nie mamy pana płaszcza.
Nie mamy pana, dokładnie, nie, nie ma kabla i w zasadzie jedyny sposób to było wysłać M M S-a, ale te M M S-y były bardzo drogie, ten telefon był na kartę.
A?
Ja go szczerze nienawidziłem i miałem go ze dwa albo trzy lata, strasznie długo, dlatego że no nie miałem kasy na nowy. Ale zakup został na mnie wymuszony, bo spadł mi z wysokości i popsuł się w nim mikrofon albo głośnik, już nie pamiętam.
Mm.
I albo ja nie słyszałem rozmówców, albo oni mnie nie, roz-, nie słyszeli. No i trafił na szmelc na szczęście i potem sobie kupiłem Nokię dwadzieścia trzy dziesięć, ale to już jest zupełnie inna historia, bo to był z kolei wspaniały telefon. Natomiast nie zapomnę tego szmelcu nigdy. Odpukać to było najgorsze urządzenie technologiczne, które miałem kiedykolwiek, a jestem bardzo doświadczony.
Mm. Um, małe sprostowanie. Ja miałem Sony chyba K pięćset pięćdziesiąt i nieważne. Um, jeżeli chodzi o telefony, to ja chyba wszystkie swoje telefony, to znaczy miałem szczęście do zakupów. Jakoś trafiały mi się fajne modele, chociaż pamiętam, że Sony Ericsson się rypał jak kurtyzana. A, a trafiał do takiego shady warsztatu, w którym mam wrażenie, że jeszcze go bardziej psuli niż naprawiali. A żeby było zabawniej, facet z serwisu pomstował na dotykowe ekrany, które już się wtedy pojawiały. To był jakiś tam dwa tysiące siódmy, ósmy, dziewiąty rok, że zobaczycie, to wszystko szlak trafi, to, to jest wymyślone tylko, żeby się psuć. No, mam wrażenie, że serwisy mają dużo mniej pracy, odkąd się pojawiły dotykowe ekrany. Ale jeżeli chodzi o taki nieudany zakup telefon, telefoniczny, <laughs> zakupy Mango. Jeżeli chodzi o telefon nieudany, to mam taką historię związaną ze swoją siostrą, wtrącenie takie.
Bo ona w pewnym momencie dostała telefon, ponieważ chciała telefon. I ja jako starszy dobry brat wybrałem jej, już nawet nie pamiętam jaki model, taki naprawdę fajny. Tylko kwestia była taka, że w tamtych czasach zdobycie takiego telefonu to była cała operacja. Ja mieszkałem w mniejszej miejscowości, to trzeba się było wybrać gdzieś do Warszawy albo w ogóle spróbować od kogoś odkupić i tak dalej. To nie była operacja na już. Ale moja młodsza siostra zrobiła taki ryk i rewetę w domu, że rodzice pojechali do jednego sklepu technologicznego. Boże kochany, nie, to była buda z jakimiś podstawowymi rzeczami, w której był telefon. I Agata złapała pudełko, ona chce ten. Ale ja jej mówię, że to jest barachło. Ona, że nie, ona chce ten, bo ona się nie doczeka. No i kupiła jakieś takie dziadostwo. Ale to było tak straszne dziadostwo. Tam aparat był tylko po to, żebyś mógł zobaczyć trzy piksele na krzyż i musiała korzystać z tego przez kilka lat. Także słuchajcie starszych braci, nie zawsze chcą <laughs> zrobić wam psikusa.
No ale właśnie tak jak powiedziałem na początku, tak to jest w nieprzemyślany sposób korzystać z okazji. A ten, powiedz, jaka jest twoja druga historia, bo umówiliśmy się, że każdy opowie dwa przypadki.
A widzisz, a ja tutaj się chamsko wtrąciłem z trzecią. E...
No ale ja powiedziałem o przejściówkach do samochodu, też jakby trzecia.
E... Właśnie i tutaj nawiążę do twoich przejściówek, bo ja niestety w pewnym momencie odkryłem AliExpress. I staram się tam barachła nie kupować, chociaż czasami kupię coś, co z założenia wiem, że jest badziewne, ale nie traktuję tego jako błąd zakupowy, bo po prostu wiem, płacę za to jakieś grosze i trudno. Tylko że w pewnym momencie odkryłem kable z AliExpress, które były dużo tańsze. No i w pewnym momencie kupiłem taki super kabel, mówię wam, taka funkel sztuka, po prostu idealny, który miał rozgałęzienie na trzy typy kabli. Czyli miałeś tam Lightning, to stare U S B i U S B C.
Mhm.
Po prostu cudo, bo podłączyłem sobie gdzieś tam do komputera, przyczepiłem na biurku tą górną część i miałem automatycznie wszystkie urządzenia mogłem z, to, z tego sobie ładować. I to działało ok, nawet prędkość ładowania nie spadła. Nawet był ładny, metalowe końcówki miał, tylko kuźwa, to był jakiś taki no-name. Niby była marka, ale nigdzie na kablu nie miałeś nawet wytłoczonego znaczka. No i zaczęły się cuda dziać w momencie, kiedy y, zacząłem ładować taką lampkę do roweru. E, fajną, bo taką z funkcją wskazywa- wskazywała, kiedy ktoś hamuje. E, takie jak światła w samochodzie, ona miała żyroskop i tak dalej, czujnik przyspieszenia. No i kilka innych fajnych funkcji, automatycznie się włączała, rozpoznawała noc i tak dalej.
No i w pewnym momencie ona przestała działać, mimo że pięć minut wcześniej działała. I ja nie zczaiłem się, że ja ją ładowałem właśnie tym kablem, tylko że wejściem U S B C. No dobra. Dalej korzystałem z tego kabla, ładowałem chyba iPhone'a i coś jeszcze. I, a, i, i tym starym typem U S B ładowałem Kindle starego. No i słuchaj, w pewnym momencie podłączyłem do U S B C taki dzwonek, który kupiłem inteligentny. No i ten dzwonek w przeciągu jednego dnia przestał działać. To znaczy najpierw działał, potem coś zaczęło mrugać, stracił obraz, był dźwięk, no i totalnie mrugało światełko. Dzwonek poszedł na, do <laughs> sklepu na zwrot, uznali mi ten zwrot, przysłali mi nowy. No i szczytem po prostu, szczytowym osiągnięciem tego kabla było to, jak podłączyłem do niego takie urządzenie Chromecast Audio, które jest nieprodukowane od dziewiętnastego roku, a jest świetne. Można do sieci smart podłączyć dowolne głośniki i to było super tanie, to kosztowało tam sto parę złotych. W tej chwili używane na O L X-ie kosztują po trzysta złotych, bo jest to już sprzęt nieprodukowany i po prostu też podłączyłem pod U S B C i od razu widziałem, że się
Jezu, ile miałeś tych rzeczy tam podłączonych do tego?
Wiesz co, ja do, do tego miałem setki rzeczy podłączonych, tylko z U S B C nie korzystałem. Akurat było tak, że, że on słab-, nie ładował, ładowarka, do której był podłączony, nie był, nie była jakaś szybka i telefonu nie podłączałem. Ale podłączałem bardzo dużo rzeczy, takich jakichś gadżetów, tylko U S B C właśnie te trzy rzeczy i od razu widziałem, że się spaliło to urządzenie, bo mrugnęło kilka razy i, i totalnie umarło. I ja dopiero w tym momencie przy trzeciej próbie strzeliłem, ej, kabel mi pali urządzenia. I podłączyłem go pod takiego zaawansowanego starego powerbanka i od razu pokazał, że jest błąd, że jest zwarcie. Także nie kupujcie kabli na AliExpress, chyba że lub chyba
O Jezu, a ile to ci zjarało tych rzeczy?
trzy.
O fuck.
No i słuchaj, wszystkie były fajne i najbardziej cierpię po tym Chromecastie, bo no, trzeba teraz szukać używanych albo liczyć na to, że Google się ulituje i wprowadzi nową wersję urządzenia. No i kabel po prostu byłem tak wściekły, że go nożyczkami pociąłem krawieckimi.
<laughs> O, ja kiedyś na pendrive się tak wkurwiłem i go roztrzaskałem. Ja mówię, ja mam dużo fa- historii. Dla mnie to jest przerażające, co opowiadasz. Nie miałem takiego przypałowego przypadku aż. Tym bardziej, że to jest niebezpieczne, nie? Bo może być pożar i, i tak dalej.
Ale w ogóle możecie prąd kopnąć.
Tak, oczywiście. Mhm.
No, ale jeżeli macie wyciągnąć z tego odcinka jakąkolwiek korzyść, to nie kupujcie badziewnych kabli z AliExpress. Nawet jeżeli wyglądają na dobre i mają dziesiątki tysięcy dobrych opinii, naprawdę nie warto, dołóżcie te parę złotych.
Podpisuję się pod tym i żeby zmienić trochę tor, opowiem moją historię, która będzie jednocześnie historią ostatnią w tym odcinku, ale nie martwcie się, jak się będzie wam dobrze słuchało, to ja mam mnóstwo takich historii na kolejne odcinki. Ona jest przezabawna i dotyczy drukarki, którą mamy do teraz. Otóż nie wiem, czy ty tak miałeś, ale generalnie ja pamiętam, że drukowanie rzeczy to zawsze był jakiś horror, nie? Że ludzie mieli drukarki w domu, a ja zawsze musiałem iść do jakiegoś punktu ksero i płacić <laughs> dwadzieścia groszy za kartkę, bo akurat koło mnie był drogi punkt ksero, nie? Nie był studencki. I e, mówię, no nie no, trzeba mieć w końcu drukarkę. No i generalnie jak z moim chłopem zamieszkaliśmy razem w mieszkaniu, to mieliśmy drukarkę, którą mieliśmy stąd, że kiedyś Orange pomyliło się przy jakimś rachunku telefonicznym czy coś takiego i w ramach rekompensaty dało nam tą drukarkę. Więc domyślasz się, jakiej ona była jakości, nie? No ona kosztowała, nie wiem, myślę parę dziesiąt złotych, chociaż była Kodaka chyba. No i e, cały czas brakowało w niej tuszu. Ja jak kupowałem tusz, to okazało się, że jestem upośledzony i nie umiem kupić i kupowałem zły, który ten nie pasował do niej, musiałem wymieniać. No, to był jakiś horror. A dużo drukowaliśmy. Ja, ja mm, nie pamiętam, dlaczego był taki okres, że cały czas coś, coś trzeba było drukować, czy ja studiowałem, czy coś takiego. I w końcu przyszedł taki moment, aha, i ta drukarka albo cały czas nie działała, albo właśnie nie miała tego tuszu, te tusze się mega szybko kończyły.
A była kolorowa?
Oczywiście tak, kolorowa, tak, tak, tak.
A no to słuchaj, to miałem dokładnie to samo. Te drukarki były tak zbudowane, że one non-stop żądały od ciebie tuszu i nawet jest jakiś materiał e, dokumentalny o tym, że oni to specjalnie tak robili. Sprzedawali ci super tani sprzęt za dłuższą, niższą cenę niż cena produkcji, a potem kazawa- kazali ci kupować tusze, najlepiej oryginalne, bo one miały te chipy. W ogóle możemy kiedyś o tym odcinek zrobić. Ja też miałem taką, taką drukarkę, która była świetna, ale w pewnym momencie co chwilę chciała nowy kartridż.
Bardzo chętnie.
I jej nie obchodziło to, że włożyłeś nowy kartridż.
No.
On, się, on już jest stary, ona chce nowy.
Ale fuck, to było dokładnie to samo. No to ja właśnie tak myślałem, że po to jest taka tania drukarka, żeby sprzedawać te drogie kartridże, ale nie wiedziałem, że to jest taki spisek. To właśnie mnie oświeciłeś. No ale w każdym razie yy, gadam z chłopem i mówię, potrzebujemy drukarki lepszej. Yy, on, on kocha kupować i kocha szukać różnych rzeczy i mówi, ja mówię, znajdź drukarkę, słuchaj, żeby miała wszystko. Wydajmy na nią więcej kasy, ale żeby była po prostu lepsza i tak dalej. Niech łączy się z internetem, no po prostu niech robi loda, nie? Niech, niech ma wszystko. No i e, wynalazł drukarkę, Jezu, ja nawet nie wiem, jaka to jest firma, H P chyba, H P, za dziewięćset złotych. I to było ze trzy czy cztery lata temu, więc teraz podejrzewam, że ona by była jeszcze droższa, ale mówię, dobra, no musi tyle kosztować, to na pewno ma wszystko, bo ja wyraźnie podkreśliłem, ma mieć wszystko, nie? No i on mówi, że to będzie drukarka laserowa. I ja mówię, no spoko, jakby dla mnie to jest okej. No i kupiliśmy już tę drukarkę, tamtej się pozbyliśmy i moja siostra miała urodziny, ale wtedy był środek pandemii i nie mogłem iść jej kupić prezentu, a chciałem jej kupić e, konkretne buty, które były w, w jakimś tam sklepie. No i ponieważ nie można było do tego sklepu pójść, stwierdziłem, że jej wydrukuję jakby zdjęcie tych butów i dam pieniądze, nie? I jak ten sklep otworzą, no to jak będzie chciała sobie je kupić, to sobie je kupi. Coś takiego wymyśliłem. No i próbuję, fajnie działa przez aplikację, próbuję wydrukować to zdjęcie, ale za cholerę nie mogę ustawić kolorowego druku. No i mówię, e, mój chłop siedział w drugim pokoju, no aha.
Nie miała, okej. <laughs>
E, I wiesz co, i to było tak, że, bo chodziło mi o kolor tych butów, nie, żeby było to widać. I rozumiesz, chłop kupił drukarkę, <laughs> która ma wszystko, tylko nie drukuje na kolorowo.
Po...
<laughs>
Bo wiesz, jeżeli ona by miała drukować na kolorowo, to by kosztowała dwa tysiące.
W dodatku podobno, to znaczy jeszcze by była większa.
Um,
I ja kompletnie nie wiedziałem, że drukarki laserowe nie drukują na kolorowo. Podobno to jest podstawowa wiedza, no jak widać nie. I ja myślałem, że go naprawdę zabiję, że go po prostu rozszarpię.
a słuchaj, drukuje wam przez Wi-Fi?
Ale no, yy, właśnie, do tego zmierzam.
Mm.
I e, my już tę drukarkę kupiliśmy i mieliśmy i nagle się okazało w ogóle, że wydaliśmy kasę, a zniknęła potrzeba drukowania. Jakby już nie trzeba było tak dużo drukować. Ale od czasu do czasu tak. I niestety my też mieliśmy bardzo słabe Wi-Fi ze świętej pamięci U P C, które na szczęście zniknęło z rynku. I cały czas ona się rozłączała i tak trzeba było podłączać kabel, żeby coś wydrukować, no ale już zaakceptowałem, że nie drukuję na kolorowo. I teraz słuchaj, zmieniliśmy sobie internet dosłownie z tydzień temu, bo tamten po prostu już tragicznie nie działał i nie działała kablówka, no dramat. U P C się podobno albo kocha, albo nienawidzi, to my jesteśmy z tej grupy numer dwa. No i ja próbowałem podłączyć tę drukarkę do tej nowej sieci Wi-Fi, ale generalnie nie umiem tego zrobić. W sensie ja nie wiem, czy ona od początku jest jakaś wadliwa i po prostu są problemy właśnie z tym połączeniem, bo mnie się to nie udało ani razu, to właśnie chłop to robił, ale ona i tak się sto razy rozłączała, my jeszcze resetowaliśmy modem. No i generalnie y, odkryłem, że da się zrobić tak, że to ona staje się routerem i podłączasz się do niej i wtedy drukujesz, ale nie jest podłączona do Wi-Fi, więc y, musisz wykonywać ten dodatkowy ruch. A ponieważ jestem strasznym takim szczególarzem mówię, nie, ja muszę mieć ją podłączoną do Wi-Fi. No i ona ma takie płaskie klawisze, które się strasznie słabo wciskają. No i tak na nią naciskałem, <laughs> że zrobiłem kciukiem taką rysę, takie wgłębienie.
O Jezu. O Boże. A...
I nie udało mi się tego podłączyć. Co najlepsze, chłop się jeszcze nie zorientował, dowie się z podcastu. <laughs> I generalnie on sobie stoi.
<laughs> Ale powinniśmy zbliżać się do końca. Obiecaliśmy sobie trzydzieści minut. Ja tylko powiem, ja tylko powiem tak.
Zdecydowanie.
Jeżeli chodzi o drukarki drukujące po Wi-Fi, jest jedna podstawowa zasada. Nie możesz jej pokazać, że się boisz. One czują strach. Jak wyczują desperację, że musisz za pięć minut wychodzić z mieszkania, bo masz autobus, nie wiem, wizytę u lekarza, drukujesz etykietę dla kuriera, który właśnie stoi pod drzwiami. One wtedy to wykorzystają przeciwko tobie. Nie wolno pokazywać, że się ich boicie.
No cóż, ja w takim razie muszę się jeszcze nauczyć życia. Nie mam nic do dodania. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Dawajcie nam łapki w górę albo w dół, jak wam się nie podoba, suby i obserwacje na Apple Podcasts i Spotify'u. To ode mnie tyle i do zobaczenia następnym razem.
Ja, ja ze swojej strony dziękuję wszystkim za obecność, a jeżeli chodzi o przyszłe tematy, to wasze propozycje na tematy odcinków możecie umieszczać w komentarzach.